Cześć wszystkim, z tej strony Cichy. Dzisiaj przygotowałem dla Was komentarz z gry Call of Duty Black Ops dwa. Co do gameplayu, używam tutaj M P siedem, M P siedem zmotyw-, zmodyfikowany i full automat. Yy, no, mam tomahawk i zakłuczacz, zakłuczacz, nie wiem. W każdym razie coś, co pozwala przyjąć sprzęt wroga. Szczerze nie zapamiętałem, e, tego nazwy. Yy, wynik końcowy meczu. Wynik końcowy meczu to będzie, już sprawdzam, dwadzieścia pięć do trzynastu, czyli dość dobry wynik jak na mnie, szczególnie że przez chyba dwa tygodnie nie grałem w Call of Duty Black Ops dwa. Początek gameplayu był troszeczkę fatalny według mnie, dużo zginąłem, a potem zaczynałem się rozkręcać. Miałem też fajną akcję, gdzie, mm, wyszło mi trzech gości, dałem radę ich, no, ich trafić. No i gameplay według mnie dobry, szczególnie jak na właśnie pierwszą grę. Chciałbym wam powiedzieć, że e, u mnie właśnie dzisiaj zaczynają się ferie. E, Jestem z tego powodu bardzo uradowany, ponieważ szkoła zaczyna mnie już irytować, denerwować. Miałem mnóstwo sprawdzianów przed tymi feriami. A ferie fajna rzecz, ponieważ można sobie odpocząć, można sobie spokojnie ponagrywać filmiki, pograć w gry, wyjechać, jeździć na sankach, no zależy od śniegu. U mnie śniegu jest mało. Mam nadzieję, że napada, bo też bym chciał troszeczkę na sankach pojeździć z kolegami albo pobawić się w bitwę śnieżną. Mam nadzieję, że go więcej spadnie, bo teraz to jest słabo. A z temperaturą to u mnie też umiarkowanie, tak koło zera ciągle.
Teraz tak, z tego co wiem, Pomorze, bo ja mieszkam na Pomorzu, Pomorze chyba miało chyba najpóźniej ferie z wszystkich. Tylko najgorsze, że właśnie te późniejsze terminy ferii nie są, nie jest fajna pogoda. Ja ferie spędzę albo w domu, albo na półkoloniach, na półkolonii, albo u babci. Jeszcze dokładnie nie wiem, nic nie zaplanowałem. Ale wiem, że jeśli będę miał dużo czasu, to na pewno będę więcej oczywiście nagrywał. Też mam nadzieję, szczególnie, że nasz kanał ciągle się rozwija. Wiecie co? Tak sobie patrzę. Wczoraj sobie siadam y, o dwudziestej, czekam na siostrę, żeby pójść powiesić pranie. Y, I czekam tam godzinę w robialek, coś, coś miał jakąś pracę w każdym więc razie. Y, I właśnie tak o dwudziestej był, też jeszcze rano było czternaście, a już wieczorem już szesnaście. Dzisiaj doszedł siedemnaście. Według mnie to jest sukces, jak przychodzi y, codziennie widz albo dwóch. Dla mnie, ja się z każdego widza cieszę, jak wracam ze szkoły, patrzę, o, kolejny widz. To jest naprawdę dla mnie pozytywne. Yy, dobra, ja was zostawiam, żebyście mogli sobie dalej oglądać gameplay. Żegnam się z wami, cześć, cichy.
Lightning strike coordinates received. Inbound. Care package on standby. Guardian ready to deploy. Friendly care package inbound.
On your feet! Dry!
Win this fight.
Throwing frag! On your feet! Changing.
Hostile U A V above. Good fight. Time to get paid.